Siemanko, z tej strony Maciek i witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj zrobimy pierwszą serię odcinków o zestawach z mojej młodości. Nazwiemy to Powrót do przeszłości, a ja zapraszam Was na recenzję zestawu o numerze 1693 Racing Car z roku 1992. Jak widzicie, mam tutaj instrukcję od niego, niestety nie posiadam do niego żadnego pudełka. Bodajże jest to mój pierwszy zestaw klocków Lego, jaki kiedykolwiek otrzymałem. W jakich okolicznościach nie do końca pamiętam i nie chcę tutaj jakby się wywodzić na ten temat, kiedy to mogło być i z jakiej okazji. Na pewno dostałem go od rodziców. No i tak w tym zestawem tak naprawdę zaczęła się cała moja przygoda Lego za dzieciaka. Zestaw ten posiada 26 elementów i tak jak powiedziałem, został wydany w 1992 roku. Posiadam do niego instrukcję. Jak widać, jest nieco już taka leciwa, aczkolwiek wszystkie kolory tutaj są zachowane. No jest pognieciona, była złożona na 4, jak widać. Co do samego zestawu, no jest on dość taki mikroskopijnych rozmiarów, że tak powiem. Jak to w Gwiezdnych Wojnach Microfightersy teraz są bardzo popularne, te zestawy Microfighters. Więc on by się tutaj swoimi rozmiarami doskonale do tego nadał. Nie ma tutaj minifigurki, co jest jakby, no, nie chcę powiedzieć, że minusem. Jest to chyba mój jedyny zestaw, który nie posiada minifigurki. Zanim obejrzymy ten zestaw, pokażę Wam instrukcję, jak ona wygląda. Dosłownie są to dwie kartki papieru. Ja tutaj się Wam to pokażę w ten sposób. Czyli cała instrukcja znajduje się na tutaj drugiej stronie. No i widzimy, mamy tutaj opcję, żeby sobie go przebudować, czyli Lego już dawało nam jednak przykłady do tego, jak sobie przebudowywać te nasze zestawy. Co można tutaj powiedzieć o tym zestawie? No niezbyt wiele. A zaraz Wam go pokażę. On jest już złożony, nie będzie tutaj żadnego speed builda, chociaż mógłbym to zrobić, zajęłoby mi to dosłownie chwilę, ale mam go już złożonego. Przejdziemy jeszcze na drugą stronę, żeby Wam pokazać wszystkie kroki, elementy, bo naprawdę <laughs> nie jest tego dużo. 26 elementów. No i tak powstaje nasz pan samochodzik, do którego nie mamy minifigurki. Tak jak wspominałem, prawdopodobnie był to mój pierwszy zestaw. Nie jestem w 100% pewien, raczej w 99%, ponieważ jest inny zestaw, który myślę, że mógłby być tym pierwszym. Ale wydaje mi się, że to był właśnie ten. Także tak, nie przedłużając, przejdziemy do samego modelu tego pojazdu Racing Car, zestaw 1693 z roku 92. Tak jak wspominałem, jest to pierwszy odcinek serii Powrót do przeszłości, seria, która będzie gościła na moim kanale. Pokażę Wam zestawy, które posiadam z moich młodzieńczych lat. No i będę się z Wami dzielił tymi rzeczami Lego, które posiadałem za dzieciaka. Także tak, przejdziemy teraz do recenzji tego pojazdu. Ja wracam za chwilę i sprawdzimy, co jest grane. A grane jest to, czyli nasz Racing Car, zestaw, który ma prawie 30 lat, ponieważ mamy 2021 rok, a ten model jest z 92 roku, więc prawie 30-letnia konstrukcja. I pierwsze, co możecie zauważyć, na instrukcji była tutaj czwóreczka, taka racingowa, i ona nadal tutaj jest, uwierzcie, postaram się to pokazać. <clears throat> O, można to zobaczyć tutaj. Po prostu podczas gdy już tych klocków miałem więcej i ten model po prostu nie był dla mnie atrakcyjny, nie był jakby złożony w tej formie, w jakiej go widzicie teraz. Potrzebowałem tego elementu do czegoś, czego budowałem i po prostu ta czwórka mi tam nie pasowała, więc prawdopodobnie postanowiłem zamalować to markerem i tak to właśnie zrobiłem. Gdy odszukiwałem sobie te klocki do odbudowy modeli, znalazłem ten i miałem przez chwilę pomysł, żeby spróbować to jakoś odrestaurować, czyli jakby zedrzeć tą farbę z markera, ale wydawało mi się, że mogę równocześnie zedrzeć tą czwóreczkę. No ją tutaj widać pod światło jakoś. Ona jest, to jest oryginalny element z tego modelu. Jest on kompletny, no ale taki mały defekt, który wynikał z tego, że po prostu budując swoje jakieś rzeczy, potrzebowałem tego elementu i nie pasowała mi ta czwórka po prostu, więc postanowiłem ją zamalować. Co do samego modelu, jaki jest, każdy widzi, jest naprawdę malutki, zobaczcie, mieści mi się tak na dłoni, jest formatu znanych i lubianych w latach 90. Przez dzieci, również przeze mnie resoraków, kolejnej zabawki, które bardzo lubiłem, wszelakie pojazdy. Jak na prawie 30-letni zestaw, te klocki naprawdę nieźle się trzymają. Gdy odkopałem swoje stare klocki z domu rodziców, przywiozłem je tutaj do siebie, to oczywiście je wyprałem, ponieważ no, przez wiele, wiele lat stały gdzieś zakurzone. Niektóre elementy cały czas są brudne, aczkolwiek wiele się doczyściło i one fajnie wyglądają.
Co tutaj więcej można o tym powiedzieć? No niewiele, ponieważ no jest to bardzo prosty model. W dzisiejszych czasach podejrzewam, że to jest taka wersja na polybag po prostu. Nie byłby to zestaw zawarty w pudełku, sprzedawany gdzieś tam po tych najniższych cenach zestawów Lego, ponieważ tych elementów jest bardzo mało, więc mógłby to być jakiś polybag albo zestaw dodany do jednej z gazetek Lego City. I tak by to prawdopodobnie wyglądało. Nie wiem nawet, jak to można zrecenzować. No, ma swój urok, mam do tego zestawu sentyment, ponieważ prawdopodobnie był to mój pierwszy zestaw Lego. Wygląda całkiem spoko, tak jak go sobie złożyłem, to naprawdę wróciły jakieś tam wspomnienia. I tak jak mówię, no mam do tego zestawu sentyment i jest on naprawdę sympatyczny. Taka mała, że tak powiem, popierdółka. Więc konkluzją dzisiejszego filmu, ponieważ no nie może być zbyt długi, ponieważ nie ma tutaj o czym mówić. Teraz możecie sobie porównać tą czwóreczkę, która jest na instrukcji i to, która jest tutaj. Co do samego modelu mamy klasyczną kierownicę, mamy miejsce na minifigurkę, której nie ma. Mamy tutaj te takie elementy silnika, czyli możemy się domyślić, że ten pojazd miał napęd na tył, silnik umieszczony z tyłu, chociaż może nie wiem, czy to był napęd na tył, ale silnik był umieszczony z tyłu. No to taka wyścigówka trochę F1, wczesne wersje legowe Formuły 1, można to tak nazwać. No i jak widzimy też stare Lego System, obecnie byłoby to Lego City prawdopodobnie. Te zestawy tak się właśnie prezentowały kiedyś. Zestaw 1693. Powiedzcie mi, co myślicie o tym zestawie, czy go mieliście, czy chcielibyście go mieć w swojej kolekcji. No i tak, czekajcie na kolejne epizody z serii Powrót do przyszłości. Ja zapraszam Was na kolejny film. Ode mnie dla Was na dziś to tyle. Widzimy się już wkrótce. Pozdrawiam, cześć.